Dzień dobry, Łomianki. Witam Was serdecznie. Dzisiaj postaram się troszeczkę mówić, powiedzmy, off-script, dlatego może to brzmieć inaczej, ale chcę popróbować te pierwsze kilka odcinków, które lepiej będzie brzmiało. Wy też możecie dać mi znać w komentarzach. Kłaniam się. Z tej strony Michał Kwiatkowski. Jeśli tego słuchacie, to pewnie albo wjechaliście, albo za chwilę dopiero wjedziecie w korek. No i jeśli do końca odcinka uda Wam się dojechać na wysokość Młocin, to znaczy, że jest dobrze, jak nie, to możecie posłuchać drugi raz albo nadrobić sprzed tygodnia. Dla tych, którzy znają plan z poprzedniego właśnie tygodnia, to gratuluję. A dla tych, którzy nie, bo są nowi, w sumie to nie jest trudne, bo ostatniego odcinka posłuchały może z 3 osoby, z czego jedną jestem ja, drugą moja mama, a trzecią to serdecznie pozdrawiam. Ale już powtórzę. Plan jest taki. Najpierw ciekawostki, czyli kalendarium, potem omówię dla Was miniony tydzień z Łomianek, potem to, co możemy się spodziewać w Łomiankach w tym tygodniu, w tym, co teraz będzie, a potem szybciutko sport, czyli poczynania naszego KS-u Łomianki. To teraz już oficjalnie. Czołem jest 4 listopada. Zapraszam na Wkorek, czyli podsumowanie tygodnia z Łomianek. I zaczynamy od kalendarium. Ono będzie dzisiaj wyjątkowo długie, także proszę się tutaj uzbroić w cierpliwość, ale myślę, że to jest spoko, bo można przecież się potem pochwalić ciekawostką, czy to w pracy, czy w szkole, albo nawet w domu. Dziś 4 listopada obchodzimy Dzień Taniego Wina, także <laughs> zachęcam do celebrowania, chyba że nie macie 18 lat. Jutro celebrujemy Dzień Postaci z Bajek i Międzynarodowy Dzień Języka Romskiego. W czwartek czeka nas Dzień Saksofonu i przy okazji, tu uwaga, bo długa nazwa, jutro mamy Międzynarodowy Dzień Zapobiegania Wyzyskowi Środowiska Naturalnego podczas wojen i konfliktów zbrojnych. 7 listopada w piątek przygotujcie się na Międzynarodowy Dzień Fizyki Medycznej, Światowy Dzień Feministek oraz Dzień Kotleta Schabowego, także smacznego. Weekend zaczniemy, poza tym, że oczywiście od soboty, to od Światowego Dnia Radiologii i Europejskiego Dnia Jedzenia i Gotowania, a na koniec tygodnia czeka nas Europejski Dzień Wynalazcy, Międzynarodowy Dzień Walki z Faszyzmem i Antysemityzmem, Światowy Dzień Adopcji i teraz dzieci niech zatkają uszy, bo obchodzimy też Światowy Dzień Gry Wstępnej. No i na dobry początek tygodnia w poniedziałek za tydzień, a więc 10 listopada obchodzimy Dzień Młodzieży, Światowy Dzień Nauki dla Pokoju i Rozwoju, a przy okazji Dzień Jeża. Przyjrzyjmy się kalendarium na dzisiaj, żeby właśnie można było zabłysnąć ciekawostką. A dzisiaj działo się naprawdę sporo. Osoby, które lubią Amerykę, dzisiaj chyba się ucieszą, bo dużo działo się w Ameryce, to taki mały spoiler.
Ale zaczynamy od Polski, ponieważ właśnie 4 listopada w 1790 założono cmentarz Powązkowski w Warszawie. Zresztą nie tylko ten, bo dokładnie 17 lat później, w 1807 założono cmentarz miejski w Kaliszu. W 1903 założono Pruską Akademię Królewską w Poznaniu i tu ciekawostka dla prawników. Dokładnie 30 lat temu, bo w 1995 do polskiej procedury karnej wprowadzono instytucję świadka incognito. I tutaj coś dla miłośników serialu, bo w 2000 właśnie 4 listopada na antenie TVP2 wyemitowano pierwszy odcinek serialu M jak Miłość i znowu ciekawostka, przez dokładnie 25 lat powstało tych odcinków, uwaga, 1881, nie licząc oczywiście dwóch odcinków specjalnych. W 2002 na antenie Polsatu wyemitowano pierwszy odcinek teleturnieju Awantura o kasę, a w 2004 też na Polsacie zadebiutował serial Pierwsza Miłość. W 1493, teraz już patrzymy na skalę światową, cofamy się trochę w czasie, ale zyskujemy na zasięgu. Krzysztof Kolumb jako pierwszy Europejczyk dotarł do Gwadelupy. W 1856 James Buchanan, nie wiem jak to się czyta, wygrał wybory prezydenckie w USA, zostając tym samym 15. prezydentem Stanów Zjednoczonych. I zostaniemy w Ameryce, ponieważ w 1862 Amerykanin Richard Gatling opatentował karabin maszynowy, a w 1879 inny Amerykanin, a więc James Jacob Ritty, opatentował kasę automatyczną. W 1884 na 22 prezydenta USA został wybrany Grover Cleveland i co ciekawe potem miał przerwę, a 24 prezydentem też był. W 1900 w Kessel założono niemiecki związek rugby, a 5 lat później, w 1905, to już nie wiem czy w Kassel, ale założono niemiecki związek narciarski. W 1912 Grecja poszerzyła się o jedną wyspę, konkretnie o Ikarię, której niepodległy rząd zadecydował wtedy o przyłączeniu się do tego właśnie kraju. W 1918 podczas I wojny światowej Austro-Węgry podpisały akt kapitulacji. W 21 w Niemczech utworzono oddziały szturmowe NSDAP, a dokładnie rok później, w 1922, brytyjski archeolog Howard Carter odkrył grobowiec egipskiego faraona Tutenchamona, więc te wszystkie legendy o klątwie Tutenchamona wtedy właśnie mają swój początek.
W 1923 założono Norweską Partię Komunistyczną, czyli NKP. W 24 wygrał wybory prezydenckie w USA Calvin Coolidge, zostając 30. prezydentem Stanów Zjednoczonych, a w 1939 już prezydent USA Franklin Delano Roosevelt podpisał ustawę, która <laughs> dziwnie kojarzy mi się z jednym ze sklepów, czyli ustawę Cash and Carry, zezwalającą państwom prowadzącym wojnę na zakup amerykańskiej broni za gotówkę i przewóz jej na własnych statkach. W 1950 w Rzymie została uchwalona Europejska Konwencja Praw Człowieka, a w 1952 generał Dwight Eisenhower wygrał wybory prezydenckie w USA i został 34. prezydentem Stanów. W 1967 w Moskwie zakończono budowę wieży telewizyjnej Ostankino, która wtedy była najwyższą budowlą na świecie, a miała 540 metrów wysokości. Z tego, co udało mi się wyczytać, to do dzisiaj ma, ale 20 parę lat temu uległa pożarowi i tak naprawdę nie do końca chciało mi się wczytywać, czy ten pożar został ugaszony do końca, czy nie, czy została odbudowana. No ale w każdym razie w 67 zakończono jej budowę, a wtedy była największa. W 1980 wybory w USA wygrał 40. prezydent, czyli Ronald Reagan. W 1984 wystartowało Canal Plus i tego samego dnia założono firmę komputerową Dell. No i w 2008 prezydentem Stanów, tym razem 44., został Barack Obama. Powiedzieliśmy już sobie o 44. prezydencie Stanów Zjednoczonych, a teraz powiedzmy sobie o 44. tygodniu tego roku w Łomiankach, a więc dla tych, którzy jeszcze nie skojarzyli, tym poprzednim. No i zaczynamy od poniedziałku, kiedy to zaplanowano koncert patriotyczny na 11 listopada, a więc dokładnie za tydzień. O 18:00 będziecie mogli usłyszeć wtedy kapelę góralską Ondraszki w Centrum Kultury i tego dowiedzieliśmy się z Facebooka Urzędu Miejskiego. W piątek dowiedzieliśmy się od też urzędu, że dołączamy jako miasto do bardzo fajnej moim zdaniem akcji Akcja Edukacja i w poście czytamy tak, tu cytat. Dołączamy do akcji Akcja Edukacja. Pomagamy seniorom bezpiecznie poruszać się po sieci. W przewodniku przygotowanym dla Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego dowiecie się, jak rozpoznawać dezinformację. Pamiętajcie, warto sprawdzać kto, kiedy publikował informację i skąd pochodzi wiadomość, zanim ją udostępnicie. Informator od dziś znajdziecie w Centrum Kultury. Czytajcie, uczcie się i bądźcie bezpieczni w internecie.
No i tutaj muszę powiedzieć parę słów od siebie, jako że studiuję dziennikarstwo, a konkretnie specjalizację dziennikarstwo i nowe media, więc tak naprawdę na porządku dziennym jesteśmy wyczulani właśnie na te manipulacje, na fact-checking tak zwany, do czego Was też bardzo, bardzo uczulam. Naprawdę warto przejść się do Centrum Kultury, bo ja jako dwudziestolatek nie mam problemu z tym, żeby rozróżnić niektóre treści produkowane przez sztuczną inteligencję. No ale mój dziadek lat 80 już nawet jak grałem w FIFA, w grę komputerową, to myślał, że oglądam faktyczny mecz. Im starsza osoba, tym łatwiej może kupić takie rzeczy, tym łatwiej można tą rzecz udostępnić albo w nią uwierzyć. Potem to pójdzie jako plotka. No tego bardzo, bardzo nie chcemy. Więc tutaj jeszcze raz podkreślę, już kończąc, żeby nie przynudzać, ale naprawdę zadbajmy o swoich bliskich, zadbajmy o siebie i faktycznie ja wiem, że to może być trudne w dobie galopujących informacji, dopaminy, którą mamy mieć na każdym kroku z tych rolek, z tych informacji, z tego przeglądania wszystkiego, ale jeżeli widzimy, że źródło nie jest pewne, nie jest zweryfikowane, a nawet jak jest zweryfikowane, to łatwo można kupić. Naprawdę, jeśli nie znamy jakiegoś źródła albo nie ma go podanego, sprawdźmy te informacje, doczytajmy, przejdźmy gdzieś tam obok, otwórzmy sobie w innym oknie te informacje, wygooglajmy, zobaczmy, co na to mówią jakieś tam sprawdzone źródła, a nie ślepo ufajmy ludziom, którzy to udostępniają, bo może oni też temu ulegli. Dobra, dość już o tym, już wiem, że przynudzam. Lecimy dalej i tutaj uwaga, bo informacje o rolniczej, a więc bardzo ważne informacje, a informacja z urzędu brzmi tak, cytat. Przebudowa pierwszego odcinka przebudowy w następnym tygodniu. Zakłada roboty brukarskie i profilowanie kruszywa. W związku z nim w następnym tygodniu organizacja ruchu na ulicy Rolniczej przewiduje lokalne zwężenia na całym odcinku. Jednak wyjazd z budowy będzie możliwy w obydwu kierunkach. Uwaga! Mieszkańcy posesji od 400 do 543 proszeni są o opuszczenie terenu budowy ulicą Podróżną. Wykonawca prosi również mieszkańców o rozglądanie się przed wyjechaniem z posesji. Przebudowa drugiego odcinka przewiduje natomiast utrudnienia przy posesjach od numeru 377 do 391 na odcinku Podróżna Mikołajczyka. Więc proszę tam na siebie uważać, zwłaszcza że szybko robi się ciemno i warto naprawdę na siebie uważać i nosić odblaski, nosić odblaski. Fajna rzecz, naprawdę tania, ładna, może niezbyt wygodna, ale naprawdę potrafi zrobić mega robotę. Jako dzieciak jej nienawidziłem, nie cierpiałem nosić tych wszystkich odblasków, były brzydkie, niewygodne, w ogóle łamały się.
No masakra. Ale teraz jako kierowca, zwłaszcza no, w sezonie zimowym, jako młody kierowca, co też podkreślę, i młody nie mam na myśli, że jestem młody, tylko prawo jazdy mam od niespełna 2 lat. Naprawdę widzę to, jaką robotę robi, jak idzie ktoś, kto ma, a kto nie ma odblasku. Naprawdę mega robi robotę, może uratować 4 litery, żeby brzydko nie powiedzieć. No i to tak naprawdę tyle, co czytamy na stronie Urzędu Miejskiego, na mediach społecznościowych, mówię tu o Facebooku i Instagramie. W tym tygodniu było tego niewiele, ale właśnie patrzymy teraz jeszcze na stronę Urzędu Miejskiego i czytamy jeszcze jeden artykuł opublikowany w niedzielę o tym, że podczas 19. sesji Rady Miejskiej radni przyjęli uchwałę, na mocy której podatek od nieruchomości w gminie Łomianki zostanie w przyszłym roku podniesiony o, uwaga, 15%. Tu jednak podkreślę, że fajnie napisano to moim zdaniem na Łomianki Info, ale tutaj już do waszej dyspozycji. Na łomianki.pl macie przykłady, to jest strona urzędu, a na Łomianki Info, to jest strona prywatna, macie nagranie w ogóle z całej sesji, więc tutaj do wyboru, do koloru. Ale tutaj, żeby przybliżyć wam całą sprawę, nie podawać tych wszystkich szczegółów, to zacytuję właśnie część artykułu z Łomianki Info, bo tam wyliczono, że, cytat, według szacunków zapłacimy w Łomiankach od 52 do ponad 1000 złotych więcej niż w 2025 roku, co zwiększy dochody gminy o blisko 2,5 miliona złotych. No i z jednej strony fajnie, 2,5 miliona złotych. Ja naprawdę nie chcę tutaj wyjść na sknerę, na kogoś, kto narzeka, ale no 2,5 miliona złotych. Fajnie, będziemy mieli darmowe kiełbasy na dożynkach. Ja mam 20 lat, ja naprawdę chcę mieć chociaż perspektywę wyprowadzenia się <laughs> od rodziców. Mówię to z pełną powagą, bo patrząc na to, co się dzieje, jestem naprawdę załamany jako młoda osoba, która chce w to wszystko wejść. No już nieważne, dobra, miało być o Łomiankach, nie o mnie. W międzyczasie oczywiście odbyło się Halloween, które na mediach łomiankowskich niestety przeszło bez echa, ale powiem, że jak przechadzałem się po Łomiankach, sam jechałem na imprezę do Warszawy, co prawda, ale wszędzie, wszędzie, wszędzie było masa osób, była taka energia, no naprawdę, słuchajcie, dobra robota. Jeśli ktoś wyszedł nawet na głupi spacer z psem w prześcieradle, albo z dzieciakiem poszedł jakkolwiek, dał mu dynkę, no cokolwiek, naprawdę, to mega gratulacje i mega dzięki, bo Naprawdę mega to wyglądało. Szedłem przez Łomianki i autentycznie nie mogłem przestać się uśmiechać. Wszędzie było mega dużo osób, wszystkie w jakichś fajnych strojach. Z każdym można było pogadać, no aż chciało się... Gdybym mógł, gdybym miał taką możliwość, czas i środki, to przysięgam, że chyba do każdego bym podszedł i z godzinę porozmawiał. Bo, no może nie godzinę, ale naprawdę z każdym bym pionę chociaż przybił, bo to jest coś pięknego. I tutaj szybka reklama, zachęcę was, żebyście też podzielili się swoimi odczuciami co do Halloween w Łomiankach. Jak wam przebiegł Halloween, zapraszam do sekcji komentarzy, jeżeli jesteście na YouTubie. Jeżeli na Spotify'u, to zaproszę was po pierwsze do YouTube'a, po drugie na Spotify'u zresztą też możecie komentować, o czym <laughs> długo nie wiedziałem. No i szybka wstawka, że mam też Instagrama i Facebooka, także tam też możecie skomentować. Nawet na DM możecie wejść. Zapraszam, zapraszam. No i jak mieliśmy Halloween, to dzień później Wszystkich Świętych, czyli tak zwany grobing, moje ulubione. I co śmieszne, na cmentarzu w Kiełpinie można było kupić pańską skórkę, o czym albo zapomniałem, albo nie było takiej opcji w poprzednich latach, bo autentycznie nie mogę sobie przypomnieć, żebym w Kiełpinie kiedyś kupował pańską skórkę, a zawsze głównie po właśnie pańską skórkę i obwarzanki jeszcze na Powązki z rodzicami. No dobra, wiemy już co było, nie było zbyt dużo, ale co przed nami w sumie? Dość sporo, a więc uwaga. Jutro o 9 rano w Centrum Kultury odbędzie się konferencja pod tytułem Przystań Zdrowia Psychicznego, organizowana przez Fundację Lubi Mi Się. Nie mylić z tymi ciasteczkami. I tu, jeśli ktoś jest zainteresowany, to biegnijcie, bo zapisy odbywają się przez formularz, więc odsyłam do zakładki kalendarium na stronie Urzędu Miejskiego, bo tam jest link do tego podany. W czwartek o 16 w ICDS-ie na sali konferencyjnej zapraszam na konsultacje społeczne dotyczące planu zagospodarowania przestrzennego Jaśminowa. Będzie to dyżur projektanta. No i o 19 zaproszę jeszcze do Biblioteki Publicznej, bo tam odbędzie się spotkanie informacyjne Wolontariatu Młodzieżowego. Spotkanie jest dla osób od 13 roku życia, a na plakacie biblioteka zarekomendowała się w taki sposób. Cytat. Jeśli interesujesz się literaturą i chciałbyś spędzić trochę swojego wolnego czasu w otoczeniu książek, przekonać się, jak biblioteka działa od środka i poznać tajniki pracy bibliotekarza, zapraszamy do współpracy. Koniec cytatu. No i tutaj uwaga, bo obowiązują zapisy, a ilość miejsc jest ograniczona. Także wszystkie młode mole i molątka książkowe zapraszam, żeby leciały szybko do biblioteki i się zapisywały. Można osobiście w bibliotece, czyli przypomnę na Wiejskiej 12A, albo pod telefonem 22 751 3223.
Przechodzimy do piątku, czyli 7 listopada. Można będzie wtedy aktywnie zacząć weekend, bo znowu będzie ping-pong w Dziekanowie Leśnym na Świetlicy Miejskiej przy ulicy Miłej 1A. Także wszystkich sportowców zapraszam tam właśnie między 17 a 20 w piątek. Z tego co widzę, to jest co tydzień, także w sumie dawno w ping-ponga nie grałem. W sobotę też nie można będzie narzekać na nudę, bo na przykład o 10 można wrócić do Biblioteki Miejskiej i sprawić sobie, uwaga, filcowanego muminka. Warsztaty przeznaczone są dla dzieci powyżej 10 lat, potrwają 2 godzinki, a więc od 10 do 12. Notabene powiem, że wczoraj w poniedziałek każdy w Dolinie Muminków świętował urodziny, nawet Buka, bo właśnie 3 listopada 1945 Tove Jansson opublikowała pierwszą książkę z muminkami w roli głównej pod tytułem Małe trole i duża powódź. Tak więc Muminek obchodził wczoraj 80. urodziny i może ma to coś wspólnego z tym, że będzie można takiego filcowanego muminka sobie sprawić. A jak już go będziecie mieli, to w tym samym budynku, tylko obok troszeczkę, bo w Centrum Kultury, a nie w bibliotece, 2 godziny po zakończeniu tych filcowanych muminków o 14 odbędzie się spektakl dla dzieci pod tytułem Franek Włóczęga i Legend Księga. Będzie to na sali widowiskowej i to chyba będzie pierwsze niedarmowe wydarzenie, o którym mówię, bo tu za bilety trzeba będzie zapłacić, uwaga, zawrotne 20 zł. Także dwie dyszki i spektakl jest wasz. No i na dobre zakończenie tygodnia zaproszę na Świetlicę Miejską w Burakowie na ulicę Parkową 2, bo tam Fundacja KIM zabierze nas jeszcze raz na rodzinne spotkania z przyrodą z cyklu Co w trawie piszczy. Tym razem pod hasłem Żubry Boćki poznajemy, niepodległość świętujemy. W nawiązaniu do tego, że we wtorek jest Dzień Niepodległości. Spacer rusza o 10. Potem o 11 w ICDS-ie ruszy 12. edycja Łomiankowskiego Bazaru Zabawek Używanych. I o tym już wspominałem, ale obiecywałem, że przypomnę, więc przypominam. Od 11 do 14 w ICDS-ie można i kupić, i sprzedać zabawki, książki i gry, także zapraszam, bo sam <laughs> też mam parę starych planszówek, ale nieodpakowanych. Także postaram się zjawić i nie dość, że grę kupicie, to jeszcze będzie można zbić pionę. Nie żebym robił z siebie celebrytę. No i żeby zakończyć niedzielę z klasą, to o 18 też w ICDS-ie na auli widowiskowej odbędzie się koncert Agnieszki Tylutki, Karola Drozda i Łomiankowskiej Orkiestry Kameralnej pod tytułem Wspomnienie lata. Tu niespodzianka jest bezpłatne, ale kolejna niespodzianka, trzeba wyposażyć się w wejściówki, a te bezpłatnie możecie odebrać w Centrum Kultury. Warto podkreślić tutaj, że jedna osoba może wziąć maksymalnie dwie takie wejściówki.
No i czas na sport. KS Łomianki zakończył październik zwycięstwem. 31 o 13 odbył się mecz z Błonianką Błonie na naszej łomiankowskiej ziemi. Błonianka co prawda była wyżej w tabeli i <laughs> w sumie dalej tak pozostaje. Mimo to KS pewnie wygrał 4-1 i dopisał sobie 3 punkty. Tym samym trzymamy 8. miejsce w tabeli, a do miejsca siódmego, które ma właśnie Błonianka Błonie, dzieli nas jedynie punkt. Do miejsca pierwszego brakuje nam teraz 8 punktów, a do drugiego, które gwarantowałoby nam play-offy do wyższej ligi, tylko 6. To było czwarte i póki co najwyższe zwycięstwo w meczu domowym KS-u. Następny mecz zagramy na wyjeździe w sobotę. Przed nami trudny mecz, bo gramy z czwartym miejscem Mazowią Mińskiem Mazowieckim. Trudny nie tylko przez to, że jest to na wyjeździe, ale przez niesamowitą formę rywali, bo w październiku przez cały miesiąc wszystkie mecze i ligowe, i pucharowe Mińsk Mazowiecki wygrał. Trzymamy więc kciuki, żeby łomiankowskie lwy okazały się ścianą, o którą rywal się rozbije, a my wrócimy z kompletem punktów. No i tyle. Jednak jest co robić w tych Łomiankach, do czego zachęcam i mam nadzieję, że dojechaliście już na wysokość Młocin, a jak nie, zachęcam, żeby nadrobić odcinek sprzed tygodnia i zaobserwować podcast, no bo wiadomo, że jak w korek i wjeżdżasz w korek, to czas na wkorek. Tak wiem, to jest bardzo oryginalne mistrzostwo gry słów. A tak poza tym to zapraszam na mojego Facebooka, gdzie założyłem grupę Wkorek Łomianki. Tak samo zresztą na Instagramie, no i standardowo jak słuchacie tego na YouTubie, to zapraszam na Spotify i na odwrót. Dajcie znać w komentarzach, jak się wam dzisiaj słuchało i jechało. Dajcie znać, czy podobała wam się bardziej taka forma, jak była tydzień temu. Bardziej wtedy czytałem faktycznie całość, miałem przygotowaną na kartce. Czy tak jak dzisiaj, że część rzeczy mówiłem faktycznie od siebie, bez scenariusza. Ewentualnie mogę spróbować jeszcze bardziej to rozluźnić, mówić jeszcze bardziej bez scenariusza, ale to już naprawdę po prostu dajcie jakiś feedback. No i powoli dochodzimy do końca. Słyszymy się już za tydzień, we wtorek o 6 rano. Do usłyszenia i do zobaczenia w Łomiankach. Dzięki, że byliście ze mną w ten wtorkowy poranek. Mówił dla Was Michał Kwiatkowski. Miłego tygodnia i do usłyszenia już w następny wkorek.